Zagrajmy sobie kwalifikację do FUT Champions, ale y, jak coś mój pad jest uszkodzony. To nie moja wina, tak się wydarzyło. Chcę, żebyście to wzięli pod uwagę, jak przegram. Ale nie przegram. Okej. No dobrze strzeliłam, po krótkim słupku prawie tam w okienko. Karny. No nie! <clears throat> No ale czemu w środek strzela? Znaczy dobra, no to ja może źle strzelam, po prostu moja wina. Jairzinho. Pyk, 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 pyk. Dobrze. Widzowie, jak nie zrobiliście Fofany jeszcze, to polecam. Fofana super, ma super sylwetkę. To jest taki tani Yaya Toure. Nie no, ale byłam lepsza. Dwa razy strzał miałam do przeciwnika. No i to w sumie tyle. Ale zrobił rage quit. Pulsen. E, a nie ma takiego piłkarza przypadkiem? Wydaje mi się, że jest taki piłkarz Pulsen. O, Laudrupem gra. O! Już jakieś sposoby ma. To pros jest jednak. Tu poda. Nie, chyba jednak słaby. No dobra, nie porywa skład tego Gordona. Ma w ogóle widzieliście, że tego Gordona, żeby zrobić, to trzeba zagrać właśnie tym słabszym mecz w kwalifikacjach do FUT Champions? Takie tam są wymagania. Ty właśnie, to może teraz jest trochę więcej słabszych graczy, bo... O, o nie. Co? Co? Mhm. Strzeli w środek, ale rzucę się w prawo. O, i to jest ta finezja właśnie w obronie, a nie. O. I tu już nie będzie karnego. No, super podanie. Właśnie tak chciałam. Ty, ale podaj naszym. Nie no, chłopaki. Ej, nie da się podać moim. Oho. W środek jeszcze strzelił. Ale spokojnie. Zasłużona bramka, jak najbardziej zasłużona bramka. Oczywiście, że zasłużona bramka. Coś się zepsuło w tym meczu. Wszystko zaczęło się od karnego, którego być nie powinno. A teraz już nie wiem, co się dzieje.
Dobrze, dwa do dwóch. No i to są ładne bramki, nie? Kurde, właśnie coś woler mi się psuje, tam mogłam do Mbappé jeszcze podać. Nie! Kurde, no. Nie da się grać w tę grę. Zasłużenie, zasłużenie. No trudno. Wszystko jest możliwe, że tak powiem. No i będzie grał już po obronie. Ty chu. No zagraj jeszcze jedną akcję. Zobacz, ile czasu zostało. Nie, no już muszę się odkryć. No musiałam tak zagrać, bo i tak by nic nie zrobił. <laughs> Mój ulubiony bramkarz na bramce. Gullita, Mazzettiego, Zidana. Dobra, jeden zero wygrywamy. Na farcie to wyszło trochę, ale wyszło. No karny coś? Przesunęłam się, w sensie przesuwałam się, nie wiem, czy się przesunęła, ale jak coś, to moja zasługa. Nie. Dobra, koniec pierwszej połowy. No powiem tak, gdyby połączenie było dobre, to to by było pięć zero dla mnie. Jak dwa strzały miałam? Niemożliwe. No to, to musi być bramka. No ale czemu ten trik się zrobił? F C żart. Yy, no patrzę na ten skład, to... To może być żart. Nie. Dlaczego wszyscy te tapiny grają? Przecież to się nie da. Kurde, elastiko tam zrobiłam. Koniec pierwszej połowy, wygrywamy trzy do jednego. Jeśli chodzi o statystyki, nie wiem. No cztery bramki, ponieważ sześć strzeliłam trzy, on powinien strzelić dwie i pół, czyli prawie trzy, a strzelił jedną. Zobaczmy, może jakiś Future Star. No to chyba całkiem w miarę opłacalne to było. Albo nie? <laughs> Nie wiem, bo sam Inform kosztuje ponad dziesięć tysięcy, to w sumie nie jestem pewna. Dobra, jeszcze tu mam jakieś takie słabsze paczki, to potwierajmy. Jakieś dwóch piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus, tu jest siedemdziesiąt pięć plus i ekrany. Kovacic osiemdziesiąt cztery overalla. No to jeszcze dwie paczki dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus sobie otwórzmy. Te Team of the Week to nie wiem, kiedy otworzę. Chyba będę je trzymała, aż będzie Best of Team of the Week w paczkach, bo ostatnio totalnie nie ma dobrych Team of the Weeków, więc bez sensu, nie? Otwierać tak, jak nawet nie ma nadziei, że się trafi coś drogiego. Zobaczmy, co mi się uda tutaj trafić. Dobra, to bez tego. Mam niewymiennego, no ale to wiecie.
No fajny. No to nie moja wina, że kurde, jakbyście mieli sto sześćdziesiąt cztery I Q jak ja, to byście zrozumieli, o czym mówię. O kurde, co to za paczka znowu była? Z Anglii, C P S. A tych naj, najsłabszych trafiam. Brozović, Trent i jeszcze osiemdziesiąt trzy Inform w paczce dwadzieścia pięć tysięcy wymiennej. O, ROKCIA to małpa, oho. Przyszedł jakiś sezonowiec, który dwa lata temu siedział na streamach u mnie. O, Parejo. Nagrody za FUT Champions, wymienna za pięćdziesiąt i za sto dwadzieścia pięć. Zobaczmy, teraz te overale są drogie, więc fajnie, bo trafi tutaj coś dobrego. osiemdziesiąt trzy overalla tutaj, no ale wiadomo. Paczki za pięćdziesiąt tysięcy nie są najlepsze w tej chwili, prawda? O, a jest inform, więc dziesięć tysięcy już mamy. No i zobaczmy, za sto dwadzieścia pięć tysięcy paczka. No myślę, że ta odda. Ta odda. Yy, jest błąd po prostu i się nie pokazuje. Mbappé. O kur... Będą dwie karty te lepsze, w sensie te World Cupowe i jedna, że będzie w słabszej wersji, ale że w słabszej wersji Ginola akurat się wylosuje. O, jednak są dwie zwykłe. sześćdziesiąt sześć fizyczności, osiemdziesiąt siedem podań. osiem, no dobra, to już wiemy, że Ginola to to nie będzie. Abedi Pele osiemdziesiąt dziewięć overalla. Big L? Nie no, Big to nie. No dobrze, wybitnie nie jest, ale pamiętajmy, że po prawej stronie mamy World Cupową. Widzowie mówią, że Campos tu podobno. No ale nie wiem, mi się wydaje, że się nie znają. No nie, no gdzie Campos? Raczej nie wskazuje to, że to może być jakiś wybitny traf. No i nie jest. sześć paczek z piłkarzem osiemdziesiąt dwa plus wezmę sobie zrobiłam. Zobaczymy. No zdania są podzielone, bo widzowie, część widzów pisze, że są super i że trafiają same walkouty, a część widzów pisze, że są beznadziejne i trafiają same karty osiemdziesiąt dwa. No my w pierwszym trafiamy Ramosa osiemdziesiąt cztery, więc dobrze. Ej, ale druga paczka i znowu osiemdziesiąt cztery overalla. Paczka numer trzy. W dwóch kartach osiemdziesiąt cztery, a tu nie ma ekranu, więc mamy osiemdziesiąt dwa. No ale czasami musi przyjść taka słabsza paczka. Dwie pierwsze było osiemdziesiąt cztery, dwie kolejne osiemdziesiąt dwa, teraz osiemdziesiąt trzy, więc pewnie w ostatniej też będzie osiemdziesiąt trzy. Ostatnia paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. Zobaczmy, czy będzie Future Stars, a nie będzie. Nie będzie również ekranów, także nie kończymy najlepiej, ale <laughs> myślę, że, że dzisiaj to już nie mam co czekać na trafy. Także jeśli chodzi o dzisiaj, to było tyle, a my widzimy się niebawem.